Witajcie, tu Osti z Kości. Dziś rozpudełkuję dla Was grę Osadnicy Królestwa Północy wydawnictwa Portal Games. Jeśli znacie Osadników, to jest to gra o osadnikach w świecie osadników, ale do końca osadnikami nie jest. Dlatego nam na początku strasznie było trudno się przedstawić, znając bardzo dobrze Osadników Narodziny Imperium na tą grę, ale finałowo powiem Wam, że no nie wiem, czy dlatego, że jest ona nowsza, świeższa, ale wydaje nam się, że gra się w tą wersję przyjemniej. Jest ona też naprawdę super, zresztą jak poprzednia wydana. No dobra, ale co mamy w pudle? W pudle mamy instrukcję, nie, nieprawda, instrukcji jeszcze nie mamy. Na dzień dobry mamy taką mapkę, która pokazuje nam, co tu jeszcze w tym świecie osadników się dzieje, czyli oprócz krajem północy widzimy, że być może czekają nas całkiem niezłe dodatki. Być może nawet na pewno, bo Japonia już przecież zapowiedziana na tegorocznym SN jest. Dotarli też do nas goście z dalekiej Japonii, czyli dodatek do Osadników Królestwa Północy Wyspy Japonii, który rozpudełkuję dla Was na końcu filmiku i zobaczycie, co ten dodatek wnosi do gry. Także mamy taką tu reklamówkę z całkiem fajną mapką. Dalej mamy tryb solo. Znowuż w ogóle grafiki wiadomo są świetne. Jeśli kochaliście, podobali Wam się osadnicy Narodziny Imperium, to Królestwa Północy też na pewno pokochacie. Dalej już jest ta nasza instrukcja. No nie jest już to taka super prosta gierka do wytłumaczenia w 2-3 minutki, jak zazwyczaj Wam pokazujemy. Dlatego no jest to troszkę tego. Oczywiście pokażę Wam tak w dużym uproszczeniu szybkie zasady tej gry. Co mamy dalej? Dalej mamy taką planszetkę wypraw. Będą to pobliskie wyspy, na które będziemy mogli wypłynąć bez dodatkowego pożywienia, a także odległe wyspy, gdzie jak widzicie już będziemy musieli jedną rybkę opłacać, żeby móc sobie dopłynąć do dalszych, ciekawszych wysp. Dalej mamy planszetkę punktacji. Od taką ciekawą. Możemy jechać po kolei od 0, 9, 10, 11, albo dla ludzi, którzy lubią zakręcać 9, 10, 19, 20. No kto chce, to sobie wybierze jak chce. Dalej to mamy w ogóle świetne wypraski. Jak widzicie, wykładamy od razu pudełeczko z wszystkimi dobrami, więc wszystko pięknie będzie na stole się prezentować. A tu co? Mamy już dobrze znanych osadników.
Z narodzin Imperium. Tym razem także są ich koleżanki. Także fajnie. Drewienko, także z podstawowej znane. Jabłko, kamień, ale chodzą tym razem też owce i rybki. To tyle jeśli chodzi o drewno, ale mamy też jeszcze toporki i złotą monetki. Dalej co mamy? Dalej mamy mnóstwo kart. Każda frakcja, każdy klan z krain północy ma, z Królestw Północy ma swoją talię. Ma startowe karty, które różnią się nieznacznie kolorem, nieznacznie, znacznie. I resztę kart, którymi będziemy zagrywać. Każda frakcja ma już z góry zaplanowany tryb, czy jak to nazwać, no nie tryb, tylko rodzaj gry, styl gry. O, styl gry to jest słowo, które mi brakuje, styl gry. No i niestety, niestety musimy się podporządkować, czyli jeśli któryś z królestw mocno inwestuje w robotników, no to niestety musimy się na nich skupić, jeśli chcemy osiągnąć naprawdę dobre wyniki. No i tak jak mówiłem, dla różnych nacji karty. Oprócz tego, skoro mamy planszetkę wypraw na wyspy, to mamy też stateczki. Dla każdej nacji inny stateczek. Także jest ładnie, kolorowo i różnorodnie. Dalej, tu jeszcze więcej tych stateczków, jeszcze więcej stateczków, trochę się tu nam pomieszało. Mamy znacznik pierwszego gracza. Jeśli ktoś zamawiał w preorderze, to dostał takiego fajnego drewnianego Yeti. Dalej mamy kartę dla każdej nacji czy klanu. Będziemy tu trzymać naszych robotników. Dalej będziemy układać taki pierścień akcji, które będziemy mogli wykonywać, a do których będą nam potrzebne takie piony akcji. Z jednej strony z X-ikiem, to znaczy to, że pion był już drugi raz wykorzystany, już go wykorzystać nie możemy. Do tego dochodzą nam jeszcze takie znaczniki razy 5, gdyby ktoś miał strasznie dużo jakichś zasobów, to ma taki mnożnik. No i oczywiście znane też z klasycznych osadników Narodzin Imperium, takie małe znaczniki do punktacji. No dobra, jak mniej więcej wygląda gra? Czyli tak, rozkładamy sobie naszą planszetkę wypraw.
Następnie karty, o których oczywiście przykład zapomniałem wspomnieć, bo oprócz klanów mamy też karty bliskich wypraw i karty dalekich wypraw. Jest to taka nowość, będziemy tu mogli wyruszać na odległe, czy też nieodległe wyprawy, na różne wyspy, które będziemy mogli albo plądrować, albo podbijać i dołączać do swojego imperium, czy tam klanu. I tak, każdy z graczy dostanie też startowo swoje łódki, dwie sztuki. I to właśnie nimi będziemy się poruszać. Jeśli będę chciał przepłynąć na pobliskie wyspy, nie będę potrzebował rybki. Jeśli będę chciał na odległe wyspy, no to już muszę rybką nakarmić moją załogę. Jeśli chciałbym tylko splądrować, to po prostu splądruję. Ale gdybym chciał podbić taką wyspę i wziąć ją do swojego królestwa, no to już muszę wydać toporek. Czyli chcąc podbić odległą wyspę, muszę mieć i toporek, i rybkę. Ok. Dobrze, to skoro już tu tymi surowcami rzucamy, to wykładamy sobie oczywiście nasze surowce. Wykładamy płytki akcji. Tak jak mówiłem, są one także przewidziane do trybu solo. Pomarańczowa strona. My będziemy grali w trybie dla kilku graczy. Płytki tu ustawiamy w sposób losowy. Następnie bierzemy talię naszego klanu. 3 startowe karty. No i cała reszta już normalnie. Startowe karty od razu wystawiamy. I od razu dostajemy to, co jest na nich. Czyli w tym przypadku dwa drewienka, rybka i jabłko. Dostajemy też naszą płytkę do robotników, a na nich 5 naszych osadników. Następnie jeszcze musimy wystawić dwa nasze piony do wykonywania akcji. No i nasz znacznik do punktowania wraz z tabelką do punktacji.
I teraz gra podzielona jest na kilka faz. Pierwsza faza, której nie wykonujemy w pierwszej rundzie, to faza obserwacji, czy faza wypatrywania. W tej fazie dobieramy 4 karty z naszej talii na rękę. Sprawdzamy, co one nam tu dają. No i możemy zatrzymać je sobie w ręce, pod warunkiem, że za każdą wydamy naszego robotnika. To są na razie w puli ogólnej. I chcąc sobie zatrzymać na przykład te dwie karty, muszę dwóch robotników odrzucić już na tą turę jako robotnicy wykorzystani, zmęczeni. Co ja mogę mieć w ogóle na tych kartach? Na kartach mam przede wszystkim opis, co robią, no wiadomo, graficzki, przynależność, ale co najważniejsze, to wymogi, według których będę te karty budował. Jeśli mam napisane wydaj, to znaczy, że po prostu wydaję jeden kamień, jedno drewno, aby tą kartę zagrać. Jeśli mam na przykład tak jak tutaj wypłyń, aby zagrać, to znaczy, że najpierw muszę skorzystać z akcji wypłyń, wypłynąć stateczkiem, a następnie mogę tą kartę zagrać. Może być też na przykład odkryj. Czyli to samo, w tym momencie muszę zagrać akcję odkryj, dobrać jedną kartę i zagrywamy sobie naszą kartę z wymogiem odkryj. No dobrze, ale tak jak mówiłem, są podstawowe fazy. Jest to faza wypatrywania, w której będziemy dobierać karty, za które będziemy płacić naszymi robotnikami. Następnie mamy fazę akcji, w której to będziemy mogli właśnie zbudować te lokacje, które wymagają tylko wydania jakiegoś surowca. Będziemy mogli użyć piona akcji, czyli te czerwone piony, które już tam używałem. Będziemy mogli najechać przeciwnika, czyli wykorzystać jeden toporek, aby postawić na tej karcie i mu ją stapować, czyli w tej rundzie nie będziemy mógł jej użyć. Albo będę mógł użyć jakiejś akcji z lokacji, gdzieś tu na szybko jakąś sobie znajdziemy. O, na przykład takiej. Wydaję jednego ludzika, jedną rybkę, aby wypłynąć. Czyli wydaję jednego ludzika, jedną rybę i dzięki tej akcji mogę znowuż wypłynąć. Jak już zrobimy wszystkie swoje akcje, bo będziemy robić to na zmianę, czyli każdy może wykonać jedną akcję, jedną, jedną, no podobnie jak w Narodzinach Imperium. Jak już każdy spasuje albo każdy wykona wszystkie swoje możliwe akcje, przechodzimy do fazy wyprawy.
A następnie do fazy czyszczenia. No dobra, wróćmy jeszcze do fazy akcji. Jak już mówiłem, możemy sobie zbudować coś. Możemy też dzięki kartom, różnym akcjom możemy też tapować karty, czyli odwracać o 90 stopni, aby pozyskać powiedzmy dwa drewienka. Za każdym razem taka karta zużyta jest odwracana, nie możemy już ponownie jej użyć, no chyba że będziemy mieli kartę, która pozwoli nam na tak zwany odpoczynek. Będziemy mogli też skorzystać z tamtych pionów. Jak widzicie, kładę tutaj, żeby wykonać akcję, ale jak już Wam pokazywałem, one są dwustronne. A to dlatego, że wydając jedno jabłko, mogę taki pion już raz położony przesunąć na sąsiedni, odwracając go na drugą stronę. Znaczy to, że był on już wykorzystany, już go trzeci raz wykorzystać nie mogę. Gdybym miał jeszcze jedno jabłko, mógłbym tak samo zrobić z drugim. No ale no nie mogę. Czyli w tym momencie, powiedzmy, wykonaliśmy wszystkie swoje akcje. Przechodzimy do fazy najazdu. I tak jak mówiłem, w zależności czy dałem ryby, czy nie, to mogę podpłynąć albo na pobliskie, albo jeśli wydałem rybę, to na odległe, o czym nam przypomina ta ikonka. Mogłem też dać toporek, aby podbić i wtedy taką kartę biorę do siebie, dzięki czemu mamy na niej dodatkową na przykład akcję. Wydaj jeden surowiec, aby otrzymać jeden surowiec, a bonus za zbudowanie, za to, że zdobyliśmy, to jedna złota moneta. Kiedy rozpatrzymy to, rozpatrujemy kolejny statek. Jeśli był kolejny statek przeciwnika, to kolejny. Na końcu, jak już rozpatrzymy wszystkie statki, przechodzimy do fazy czyszczenia, czyli w przeciwieństwie do osadników Narodziny Imperium nie przepadają nam surowce, to wszystko, co zdobyliśmy, jest w naszym magazynie. Nasi osadnicy, którzy byli wydani, wracają do puli ogólnej. Karty odwracamy z powrotem. Uzupełniamy naszą płytkę wypraw. Bierzemy piony z powrotem i mamy koniec rundy. Przechodzimy do kolejnej, czyli ponownie dobieramy 4 karty. Decydujemy się, czy bierzemy wszystkie, może nie bierzemy żadnej, w zależności ile chcemy wydać naszych robotników. Rozbudowujemy nasze imperium. Oczywiście próbujemy tak zagrywać, żeby nam te karty się kombowały, aby dawały nam coraz więcej korzyści. Atakujemy przeciwników, zdobywamy wyspy, czy też je plądrujemy, bo gdy splądruję na przykład tą wyspę, to dostanę dwa drewienka i gwiazdkę, czyli punkt zwycięstwa. No i tak sobie gramy do momentu, aż jeden z graczy Przekroczy 25 punktów. Wtedy jest to ostatnia nasza runda, gdzie jeszcze oczywiście możemy punktować. Jeśli dojdziemy powiedzmy tam do tych 27, przekroczyliśmy, kończymy rundę. I teraz jak dodatkowo punktujemy? Dostajemy po jednym punkcie zwycięstwa za każdą naszą kartę, w tym startowe, a także ulepszenia, plus wyspy, które zdobyliśmy. Za każde dwa surowce, które nam zostały, dostajemy po jednym punkcie i za każde złoto, które nam zostało, dostajemy po jednym punkcie. Klasycznie. Kto zdobył punktów najwięcej, ten zwyciężył. Tak naprawdę powiedziałem wam tutaj zasady tak no strasznie po łebkach, bo gra jest bardziej mimo wszystko rozbudowana. Jest tu naprawdę dużo rzeczy do robienia. Jeśli podobali wam się Osadnicy Narodziny Imperium, Królestwa Północy, z pewnością wam się spodobają. Chwilę potrwa, zanim się przestawicie, bo będzie wam się wydawało, że gracie w tą samą grę, a mimo wszystko jest tu inaczej. I tak samo czy z generowaniem surowców, czy z wydawaniem ludzików. No troszkę na początku nas to kołowało, ale po już dwóch, trzech partyjkach wbiliśmy się idealnie w Królestwa Północy. No super gra, naprawdę świetnie się gra, do tego no naprawdę wydana na wysokim poziomie z tymi wszystkimi tu drewnianymi, fajnymi surowcami, wszystko w fajnych wypraskach, to wszystko naprawdę super leży. Później chwila, moment, całą grę mamy posprzątaną, pochowaną. Naprawdę świetna robota. Szczerze polecamy, jeśli chcecie sprawdzić ten tytuł, jak i wiele innych, to zapraszamy na nasze wydarzenia, do naszych klubów, a osadników po raz któryś ponownie polecę Wam, bo to naprawdę, naprawdę dobra gra.
No ale co mamy w środku? No w środku tak naprawdę mamy dwa klany, nowe mechaniki, stateczki, pudełko. Jak widzicie, jest takie o, tu otwierane. Nie jest to klasyczne takie o pudełeczko, nie jest to klasyczne pudło, ale i dobrze, bo podstawka ma przewidziane miejsca w wyprasce na te wszystkie karty. A takie pudełko otworzymy, wyrzucimy, no bo po co to trzymać? No dobrze, ale co mamy tam w środku? W środku mamy instrukcję. Instrukcja to dosłownie 3 strony. Ostatnio mamy reklamy. Opisuje ona nam dwie nowe rzeczy. Dochodzą tak naprawdę nowe fazy. Jest to faza magazynowania, gdzie będziemy magazynować dobra, gdyż klany Japonii są to klany handlarzy.
I bardzo istotne będą dla nich magazyny. Będzie też faza dokowania, czyli karty, dzięki którym będziemy zakładać sobie małe porty, a znów dzięki tym portom będziemy mogli pobierać dobra z wysp bez udawania się na wyprawie. Bardzo fajna rzecz. Oba klany, tak jak mówiłem, skupione przede wszystkim na handlu. Klan Saikoro, poziom 9, żartów nie ma. I klan Umineko z poziomem 8, czyli jak widzicie, no, są to dosyć trudne do prowadzenia klany. No ale to też wiadomo, jeśli macie już ten dodatek, to znaczy, że już z podstawką trochę się ograliście, więc bez problemu opanujecie i te klany. Co mam dalej? Dalej mamy nowe stateczki. Po dwa na klan. No i oczywiście znaczniki do punktacji, które z drugiej strony mają klasyczną 50. Także do punktacji wiadomo. No i to, co najważniejsze, to tu już rzeczywiście rozpakowane, bo już musieliśmy przeglądać te karty. Ale trochę ich tutaj jest. I tak, mamy karty jednego klanu. Oczywiście klasycznie trzy karty startowe z delikatnie innym rewersikiem, no delikatnie, no widocznie innym rewersem. No i karty już klasyczne. Jak widzicie, jest tego sporo. Graficzki. Oczywiście w tym samym klimacie świetnie to wygląda. Polecam Wam przejrzeć w ogóle, bo zdradzają one być może kolejne dodatki. Można znaleźć pełno fajnych smaczków. Zresztą jak coś fajnego znajdziecie, to możecie dać znać w komentarzach. Jestem ciekawy, czy sam wczoraj wszystko wieczorem wyłapałem. No trochę tego jest. Dalej mamy oczywiście talię drugiego klanu. No i klasycznie trzy startowe karty plus reszta. No i ponownie pełno nowych rzeczy. Super to naprawdę wszystko wygląda. No i na koniec, skoro tą Mamy tak istotne przecież wyprawy, no to nie może zabraknąć też nowych wypraw. Zarówno pobliskich, jak i dalekich. I tu ponownie stanęli na wysokości zadania. Mamy w tych pobliskich, jak widzicie, w pobliskich dobrze mówię, tak, odległych, nie odległych. W odległych wyprawach, <laughs> bardzo ciekawe, Wyspę Opowieści z Północy, Wyspę Potwornych Opowieści, ale mamy też Wyspę Deweloperskich Opowieści. No, troszkę tu tych żarcików humoru próbowali przekazać. O, to proszę, Godzilla. Nie no, naprawdę super, super dodatek, super te graficzki, super klimacik. No i co, no to tak naprawdę wszystko, co mamy w pudle, no ale po co nam więcej, no. Pudełeczko wyrzucamy, całą resztę kart, których jest, jak widać, niemało, dorzucamy do naszych osadników, zwiększając jeszcze bardziej, poszerzając jeszcze bardziej naszą grę. Dwa nowe klany, nowe stateczki, żetony punktacji, instrukcja, no i w przedpremierowej, jeśli zamówicie, to także taki tu fajny scenariusz solo era feudalna. No oczywiście, wiadomo, Królestwa Północy szczerze polecamy. Jeśli podoba Wam się podstawka, dodatek po prostu musicie mieć. No i teraz to już naprawdę wszystko. Zapraszam jak zawsze do naszych klubów, na nasze wydarzenia, gdzie możecie to i wszystkie inne nasze gierki oczywiście ogrywać, testować nowości, najlepsze gry. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.